Cześć, witajcie w Raid Shadow Legends. No i dzisiaj zaczniemy znowu troszkę innej strony, tak jak wczoraj, to znaczy właśnie od tego osobnika, tego wysokiego elfa, który mi wczoraj strasznie na arenie bruździł. No on w ogóle bruździ na tej arenie, grając przeciwko mnie, ale wczoraj go spotkałem już kilka dobrych razy. No ale właśnie <laughs> dzisiaj nie będzie o arenie, a w końcu przyszedł czas na mnie, żeby te primale polosować. Właśnie między innymi arena, tutaj znowu nie wykorzystuję żetonów, ale walczyliśmy o te kryształki, bo tak było, miałem 16 shardów, więc chciałem tam jeszcze troszeczkę dołożyć. Są tu jeszcze wydarzenia, dwa skończyłem, znaczy no skończyłem, w sensie, że tu doszedłem też do kryształków i chyba tak z Fire Knighta zebrałem kryształki i okazało się jeszcze, że mam na hydrze jakieś tam nagrody nieodebrane, więc koniec końców mam tych primali 19. No i wypadałoby je rzeczywiście tutaj otworzyć. No, okazja ku temu najlepsza, jaka może być, to jest wszystko, co nie jest rarką, jest podwojone, i epiki, i legendy, i cały 1% na mityka, ale ja już po tylu rozczarowaniach po prostu nie wiem, jak do tego podchodzić, więc zrobimy to jak najszybciej. Słuchajcie, tu jeszcze mi się coś świeci z tych białych prizmów, więc oczywiście czegoś nie odebrałem, więc jeszcze sobie zerknijmy, cóż tam wpadło. O, no to jest niemożliwe. Zaczynamy od legendy. To jest oczywiście duplikat, wpada mi ta sowa, więc dostaję 7,5 tysiąca punktów. Sowa ląduje właśnie w moim plecaku, więc ona tutaj będzie Faction Guardian w Skinwalkersach, jak to wygląda. No, pozwoli mi dokończyć właśnie Skinwalkersów jako takich, więc zaczęło się w miarę pozytywnie. Ach, jeszcze tutaj nie posprzątałem, żeby mieć troszeczkę miejsca. Zaraz coś tu wyrzucimy, aby chociaż te 20 miejsc mieć na otwierane shardy. No i już nawet nie będę mówił, co bym chciał, co bym nie chciał. Z 20 19 w zasadzie shardów to nie jest dużo, No ale biorąc też pod uwagę to, że ja już tych shardów tutaj trochę naotwierałem, no trochę tak zbierając je dzielnie jako gracz free to play i poza Lady Mikage nadal nic z tego nie mam, więc no cóż, pozostaje się na nic nie nastawiać, choć jak zawsze gdzieś tam człowiek oczywiście łudzi się, że coś może wpaść. No to zobaczmy, no, co wpadnie. Tutaj jeszcze jest Taras i Magiczka, progresywne szanse, ale ja już tak troszeczkę sobie Wojdy zaoszczędzę. Nie bardzo wierzę, że któryś z tych czempionów zaszczyciłby tu moje konto. Zobaczmy, dzisiaj jest czas właśnie dla mnie tego Primala. Widziałem tam, że niektórzy, których tam czasami śledzę na YouTubie, sobie coś trafili, więc serdecznie im gratuluję. Ci, którzy jeszcze nie losowali, no to życzę szczęścia. No i zobaczymy, jak to u mnie tym razem wyjdzie. Pojedynczo może, bo nie jest tego dużo. Zacznijmy otwierać shardy. Zaczynamy od rarki. No, wczoraj właśnie ci tacy youtuberzy, którzy <laughs> mają tych setki tych shardów i tak większa próba statystyczna tym samym, no to widziałem, że sporo epików wpadało. No u mnie na razie i nawet epików nie widać. Dwa shardy za nami. Jedźmy dalej. I jest pierwszy epik. Outbound. No, gdzieś nawet go robię w tej chwili na Sintranos. No ale tutaj raczej każdy nie na epika liczy, choć pojawiają się. Cztery shardy za nami. Zobaczmy, cóż tu dalej wpadnie. No i znowu rarka Myrmidon. To jeszcze daje nam te punkty tam w zasadzie. A Frozen Banshee ja ciągle gram na całej tej ścieżce, która się pojawiła. Ja tam nic specjalnego do tej ścieżki nie zamierzam robić. No ale jak już tutaj zbiorę te punkty, no to tam sobie jakieś nagrody powybieram. No na razie nic ciekawego, chociaż Soulbound Barrier bardzo lubię tą rarkę i też gdzie tam mogę, to zwykle używam. Znowu rarka.
No, zbliżamy się do połowy otwierania tych shardów, więc na razie albo rarki, albo epiki. 2% jest też na legendę. No i cały 1% właśnie na mityka, ale nie widać go ciągle tutaj na tym moim koncie. Cały czas Lady Mikage jest osamotniona. No i znowu seria rarek. Jeszcze 8 shardów przed nami. Jeszcze jest jakaś mała nadzieja. No nawet te epiki nie są najlepsze. Żaden taki, który by wzmocnił któregoś, którego mam zrobionego i tam szerzej używam. Kolejny czempion, raczej na kurczaka. Chyba tam jutro zaczyna się Champions Training. Misiek, więc troszkę bezużyteczny ten epik. No i ostatnie 5 shardów. Zobaczmy, czy coś ewentualnie się trafi. Nie tym razem. Też nie tym razem. I końcowe odliczanie. No, rareczka. Przedostatni shard. No jest legenda. <laughs> Jest to Astralit. Astralit, którą rzeczywiście często używam, bardzo często nawet na arenie, jako właśnie tą bombową dziewczynę, czyli ona tutaj wrzuca te swoje bomby, które nie mogą być rezystowane, no a potem wizirem roznoszę je na resztę drużyny przeciwnika i no i to jest bardzo skuteczna właśnie drużyna, więc jest o tym zresztą film gdzieś tam na kanale, gdyby ktoś był zainteresowany. No a jeden po prostu tutaj uderza i wypełnia turmeter jakiegoś randomowego sprzymierzeńca albo wszystkich, jeżeli atak jest krytyczny, ale ją się buduje głównie pod atak, nie pod krytyczny tutaj uderzenie, więc jak najwyższy atak, żeby te bomby były jak najlepsze. No i tutaj te dwie bomby, które po jednej turze już właśnie wybuchają, więc one tutaj niszczą, zwłaszcza te stone skiny wszechobecne. To też się czasem przydaje, wymienia się HP właśnie z jakimś tam przeciwnikiem, no i dobra aura na arenę właśnie speedowa. No więc mamy jedną legendę i ostatniego sharda i to będzie Rarka. No i znowu Frozen Banshee. No i tak to wygląda. No oczywiście mogłem nic nie trafić, więc można by rzec, że coś tam zawsze na to konto przybyło. Zobaczmy sobie, Astralit jest chyba w Dark Elfach i to chyba kolejne wypełnienie, a więc no nawet już tu powoli wypełniają mi się te sloty. Zobaczmy, jak to wygląda. Bannerlordsy wypełnione, no High Elfom coś brakuje jeszcze, a przydałoby się właśnie ten speed do mojej arbiterki, która najszybsza nie jest. Secret Order nie, ale banner, tutaj barbarzyńcy już wypełnieni, Skinwalkersi, jeszcze Undead Hordes, no to już tak bliżej, no tak w połowie stawki powiedzmy. No to zobaczmy jeszcze, generalnie 30 tysięcy punktów. Tu troszkę miałem nazbierane, zanim zacząłem summoningować. Myślałem, żeby iść sobie tutaj generalnie środkiem i zobaczymy, gdzie ja tu dojdę. No, na książkę mi nie starczy, to za daleko to wszystko jest. No ale to Kreosol. Tutaj weźmiemy, no banner chyba. No jest jeszcze kluczyk. Tu wezmę rękawice. No i musiałbym tu jakoś ostro przeskładać jeszcze, żeby coś z tych końcowych nagród zdobyć. No więc tak średnio u mnie dobrze w tych prizmach poszło, które już właśnie teraz zniknęły, bo niespodziewana legenda. No i z tych moich 19 shardów nadal żadnego mityka oprócz Lady Mikage nie mam. Więc jeszcze raz powodzenia ci, którzy nie summonowali, i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za uwagę, zostawcie łapkę jak możecie. Cześć.